Dzień dobry, dzień dobry wszystkim, a teraz czas, aby sprawdzić horoskop urodzeniowy dla urodzonych między 21, <clears throat> czyli wczoraj był poniedziałek, do 27 kwietnia, czyli dla byczków, teraz już dla byczków, więc zapraszam byczki. Życzę Wam oczywiście wszystkim wszystkiego najlepszego i sprawdzę, kochani, w kartach, co ten rok Wam przyniesie. Co nowego, czego oczekiwać, na co uważać itd. itp. Jeśli ktoś ma ochotę na horoskop taki ogólny lub sprawdzenie swojej matrycy losu rocznej bądź całożyciowej, zapraszam do pisania prywatnego. Kochani, ogólnie czas spokoju. Zaczyna się teraz czas spokoju dla Was. Z pewnymi problemami. Będziecie się odcinać od toksycznych relacji, toksycznych sytuacji, toksycznych osób, przyjaźni, może nawet i w rodzinie toksycznych osób. Widać, że pewne problemy znikną, zakończą się. Mogą to też być problemy sądowe, urzędowe, zdrowotne. To może być dużo lepszy rok, dużo bardziej spokojny. Ale na coś trzeba będzie jeszcze poczekać. Na jakieś takie wielkie wejścia w relacje, może za mąż pójście, ciąża, nowe dziecko. To może nie być w tym roku. Na to trzeba będzie jeszcze poczekać troszkę dłużej, co nie oznacza, że nie będziecie w ogóle w relacjach. Ale jakieś kroki naprzód lub właśnie nowe, stałe relacje jeszcze trzeba będzie poczekać. I dużo, dużo przemyśleń u Was osobistych. W którą stronę pójść, co wybrać, w co się zaangażować, czy ta relacja jest dla mnie, czy jednak nie. Więc tutaj byczki będą dużo analizować. Ale ogółem patrząc, ten rok wygląda bardzo ciekawie. Wyciszamy złe emocje, idziemy ku dobremu, rozważamy nad wyborami. I jeszcze karta rady, która mówi, że nadchodzi wytchnienie. Czeka Was zasłużony odpoczynek od problemów, ale też warto gdzieś w tym roku wyjechać, zwiedzić i odpocząć. Zatem wszystkiego najlepszego, kochani, 100 lat. No i życzę Wam właśnie tego spokoju.